Cześć, tu Kinga Kordier, a Ty słuchasz swojego ulubionego podcastu Chemia z pasją. Dzisiaj krótko o żółcieni metylowej. Co to za związek? To N N dimetylo cztery fenylo diazenyloanilina, inaczej nazywana żółcienią dimetylową albo żółcienią masłową. Jest to dobrze nam znany nam wszystkim wskaźnik pH. Jak wygląda? Ma postać żółtych kryształów. A skoro jest wskaźnikiem pH, to znaczy, że będzie zmieniał swoje zabarwienie w wodnych roztworach o różnych pH. W roztworze wodnym o pH poniżej dwa i dziewięć dziesiątych żółcień metylowa przyjmuje barwę czerwoną. Natomiast w roztworze o pH powyżej czterech barwę żółtą. Żółcień metylowa stosowana była jako barwnik spożywczy, między innymi do barwienia margaryny. Dlaczego się już jej nie stosuje? W latach trzydziestych dwudziestego wieku została ona wycofana ze względu na jej możliwą, możliwe działanie kancerogenne. Żółcień metylowa to barwnik diazowy, który może ulegać redukcji do amin o działaniu rakotwórczym. A kto zsyntezował po raz pierwszy żółcień metylową? Zawdzięczamy to Peterowi Griesowi, niemieckiemu chemikowi. Gries w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku odkrył reakcję diazowania i to on jako pierwszy otrzymał sole diazoniowe. Obecnie opisano już około dziesięć tysięcy takich związków. Hmm. Niedozwolona, a mimo to żółcień metylowa była stosowana? Tak, dokładnie tak. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dziesiątego odnotowano cztery takie zgłoszenia. W roku dwa tysiące piątym zgłoszenie dotyczyło produktu pochodzącego z Polski. Obecność żółcieni metylowej stwierdzono w mieszance przypraw z curry. A po co między innymi żółcień metylowa w przyprawach? Do zamaskowania przebarwień przypraw. Dziękuję za odsłuchanie tego króciutkiego podcastu. Już dzisiaj zapraszam Cię na kolejny w przyszłym tygodniu.